Siemanko, witamy w styczniu. Już pierwsza połowa stycznia za nami. Dzisiaj jest chyba 21. 21. I co? Jadę do Kauflandu, bo tam jest promocja na Lego. Ja nic nie będę kupować, ale mój brat może coś kupi. I co? Chcę do Auchan jechać, bo tam jest miejsce... No tam jest punkt, gdzie można wyrzucać elektrośmieci i mam taki stary opiekacz. No. Jeszcze coś tam mam do wyciupania. Bo byłam na przoku, ale zapomniałam sobie o tym, nie? Także jadę do sklepu. Witam w mojej kuchni, która dalej jest niepomalowana, nie? Co? Ja tu już po prostu, ja nie mogę robić dwóch rzeczy na raz. Po prostu jakieś katastrofy tutaj są. Co? Co robię? Pokażę wam. Tutaj jest czosnek i pomidorki koktajlowe i burrata. Ale najpierw tu na patelni smażycie na oliwie ten czosnek, tak cały dajecie czosnek. Znaczy no ten ząbek wyciągacie z tych łupin. No i te pomidorki, około 10 pomidorków w przepisie było. Smażycie to, troszkę zmiękną te pomidorki i blendujecie z buratą. No tą wodę wylewacie, nie? <laughs> No i to będzie sosiwo. Tu mam makaron. Taki.
On jest zajebisty do takiego. I to jest takie mega kremowe.
Ale tu widzę, że są skórki. Trudno, no. Trudno. I dupie się nie oprę, nie? Także dzisiaj taki obiad. I jeszcze tą zupę. Nie pokazywałam wam zupy. Tu jakaś zupa z mrożonki prezydencka. Nie wiem, no może zostanę prezydentem. Myślałam nad tym. No jak nie ma w urzędzie pracy dla ludzi z moim wykształceniem. W ogóle jeszcze dalej nie jestem zarejestrowana, bo czekam na pismo z ZUS-u. No. No to prezydentem zostanę, nie? Może do tego się nadaje.
Byłam jeszcze w Auchan dzisiaj. W Auchan i w Kauflandzie. Kupiłam takie familijne. To kupiłam w Kauflandzie i to też takie delicje. Jakieś taniej, coś złoty, coś za sztukę wychodziło. Auchan kupiłam zero Mirinda grejpfrutowy. Właśnie od jakiegoś czasu potrzebowałam czegoś grejpfrutowego. Tutaj pajączek chodzi, ale brat mi kupił paczuszkę taką Lego i tam miałem królika. Pierwsze co się wylosował, bo mój brat ma skaner i w tym skanerze wyszło, że to jest królik. Moja herbata z wczoraj. Taka ze mnie syfiara, no. Do roboty bym się wzięła. Tak wygląda ten wynalazek. No kiedyś to robiłam i było smaczne, także obstawiam, że teraz będzie znowu smaczne, tylko nie dałam parmezanu, bo nie mam. I stwierdziłam, nie chcę zwykłego sera. Takie też będzie dobre. No i tu tą różową mirindę. Dobra. Kwaśna. Dobra jest. Dobra. Czas jeść. Pokażę wam te biedne małe psiecko. Pokaż łapkę. Która to była ta? Nie ta. Pokaż. Tutaj ała ma psiecko małe. No, ała ma. Tak. Tak. Podobno to od spodu tutaj. Od spodu mu się jakby włoski wyrastają. Bo on tu ma takie łyse. I z tego mu się robią takie na łapkach i trzeba będzie to chyba chirurgicznie czyścić. Mój brat sobie kupił figurki Lego. Nie chcę się ostrzyć. Tu są krokodyle. Tu małpiszon. Nie chcę się ostrzyć. Małpiszon. Tu jaki? A, to jest lew, tylko tu mu głowę zmienił już. Taki kotek z kłębkiem i papuga z karmą dla ptaszków. Śmieszne. Pokażę wam mój kluczyk do auta. Tak wygląda.
Tutaj powinien być ten kluczyk, nie? Ale no nie ma, jak widać. I no jest tu, nie? <laughs> To jest mój kluczyk i takie coś jeszcze się ułamało. No, także to jest mój kluczyk do samochodu. Na szczęście auto odpaliło, nie? A jeszcze mi się coś tam tłucze, nie wiem, no. To taki laczek fajny. Witam w kolejnym dniu. Dzisiaj czwartek, dzień bez majtek. Fajny ten szalik tu ma. <laughs> O Boże. Plan jest taki iść do Lidla, bo Biedronka jest dalej zamknięta od... Kurde, w listopadzie ją chyba zamknęli. No, remont się skończył, ale dalej jest nieotwarta. Coś tam nie pykło. Co, muszę zobaczyć mój budżet na zakupy. Listę już mam. Mój budżet. Muszę wyczyścić tą torebunię. Kuźwa, no. 4 dychy ponad. Styknie. Powinno styknąć. No, będę sałatkę robić. Tutaj słychać takie tłuczenie się, to Bella je śniadanie, drugie śniadanie. Jeszcze pierwszego nie zjadłam, no ale... Dobra, niech będzie. <laughs> Dziś na obiad znowu to co wczoraj. Mam nadzieję, że się uda to odgrzać. <laughs> Pięknie to wygląda, się prezentuje. A pokażę wam, sałatkę zrobiłam. Sałatkę, przepis na TikToku. Mikrofon tu zaciskam. No, jakby kogoś interesowało. Witam w piątek. Boże, jakie tu wory pod oczami. Niewyspana jest. Łeb umyty. Łeb umyty. Stwierdziłam, będę w piątkę mieć łeb, bo w weekend ja muszę wstawać szybko i szukać tych grzybów w tej grze. To trzeba wyjść na dwór, nie? I iść. Ja patrzę na mapie, gdzie są te giga grzyby, bo one są tylko w weekend, nie? W tej grze Pikmin Bloom. No i w sobotę trzeba wstać, ubrać się i lecieć. Nie mam czasu na mycie głowy. I kawusia wlatuje. Jakąś, nie wiem, migdałową, mleko czy coś. Taki napój migdałowy chyba. Albo owsiany. Nie wiem. Jakiś taki. Ale to się nie pieni, nie? Bo to trzeba było barista. No to wtedy by się pani pieniła, a tu nie barista.
Posprzątałam w miarę u tych gremlinów. Ten czarna mamba tu mi naszczał już. A te bobki to są od niej. No. Taki syf robicie. Koniec, bunki. Koniec. Ugol gdzieś przestraszony leży. Mój obiadek, no taki nie bardzo fit. Ale miałam smaka. Żegnam się z wami, bo się nie pożegnałam. Oczywiście, jak to ja. Także dziękuję za oglądanie, kto <laughs> oglądał, nie? Także dzięki.